Witam moje kochane strzelce w kolejnym czytaniu. Jest to czytanie romantyczne o miłości dla singli i dla tych, co są w związkach, albo dla tych, co nie wiedzą, w czym są. Dla każdego tu coś będzie. Zobaczymy, jakie są energie, jakie są rady, co możecie zrobić, żeby poprawić może swoją sytuację, albo jaką przyjąć strategię. Zobaczmy. Okej. Niektóre strzelce muszą coś odpuścić. Mamy zmianę o 180 stopni. Okej. Dwa scenariusze. Albo uparliście się na coś, co jest nie dla was, co już trzeba odpuścić, zrobiliście wszystko, co mogliście, nie, ta bitwa nie jest dla was, zostawcie to wszechświatu i to sprawi, że wasze życie romantyczne zmieni się o 180 stopni. Druga sprawa jest taka, że... A właściwie to zobaczmy dokładnie, bo nie chcę dawać za dużo scenariuszy, chcę dać takie, które są najbardziej się, najsilniejsze są, tak? Żeby nie namieszać tutaj, nie namieszać. Czyli dla tych, którzy tkwią w czymś, odpuść jest, tak? Zrobiłeś, co mogłeś zrobić, zrobiłaś, co mogłeś zrobić, to nie, albo to nie jest dla ciebie zupełnie, albo jakby ta bitwa, no nie możesz jej toczyć sam czy sama, tak? Dla tych, którzy są sami, zmienia się sytuacja. Idzie wiosna, przygotujcie się. Jeżeli właśnie, może tkwicie w jakiejś sytuacji, gdzie są trzy energie zamieszane, tak? Zostawcie to. Zostawcie to. Po co wam to? Lepiej być samemu niż być tą osobą trzecią albo... Do tanga trzeba dwojga, tak? W trójkę się nie tańczy. W trójkę się nie tańczy, ktoś nie chce, to po prostu trzeba wiedzieć też, kiedy zejść ze sceny, że tak powiem, mieć swoją godność, tak?
Pamiętajcie, że jeżeli jesteście zamieszani w trójkąty, z różnej perspektywy możecie być zamieszani, prawda? Albo wy możecie ściągnąć dwie sroki za ogon, albo wy chcecie kogoś, kto jest z kimś. Możecie być zainteresowani kimś, kto jest z kimś, ale mydli wam oczy i mówi, że może nie mydli, może tak jest, ale dalej z tą osobą się jest zaangażowany i na przykład mówią, ale jestem nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, tak? I wy łudzicie się, że no dobra, no to ja poczekam, tak? I będę tak wisieć tutaj i się angażować w no, pamiętajcie, że z którejkolwiek strony nie podejdziecie do tego trójkąta, to ktoś będzie skrzywdzony. I albo się przyczynicie do tego, że wy jeszcze dodatkowo kogoś skrzywdzicie, albo wy będziecie skrzywdzeni, tak? Także jest to jakby sytuacja, która jest bezsensowna w takim sensie, że zawsze będzie jakiś poszkodowany. I albo będziecie winni temu, albo wy będziecie poszkodowani. Więc żadna z tych sytuacji nie jest fajna, przyjemna i godna, tak? Także miejcie swoją godność. No, zobaczcie, tu jest coś trzeba zakończyć. Już po prostu jakby ciąży to już ta cała sytuacja. Czyli może wleczecie coś, co jest już po prostu za dużo, już koniec, wystarczy, tak? Spróbowaliście, nie udało się, nie ma co się maltretować dosłownie. To jest maltretowanie się. I w momencie, kiedy to zakończycie, zobaczycie, jak się świeża energia, powiew świeżej energii będzie. Wszystko się odmieni o 180 stopni. No właśnie, musicie wyjść z tej paskudnej energii, jeżeli w niej jesteście, smutku, odrzucenia, bycia poszkodowanym, poczucia, że jestem właśnie trzeci, trzecia, tak? Po co wam to? I ktoś, kto się angażuje, kto kreuje sytuację, gdzie angażuje dwie osoby, chcecie być z kimś takim? Jaką to ma przyszłość też, tak? Zastanówcie się, jeżeli ktoś tak robi, to myślicie, że nagle się zmieni, nie będzie tak robił, albo ja wiem, że są różne sytuacje, że czasami rzeczywiście są trudne sytuacje i to nie oznacza, że ktoś tak robi cały czas, to może być jednorazowa taka sytuacja, ale pomimo wszystko Tworzycie sobie złą karmę i tak jak mówię, nie ma tu, no szczęścia to Wam nie da generalnie, prawda? Po co Wam to? <laughs> Po co Wam to? Idźcie tam, gdzie jest dobrze, a nie tam, gdzie jest smutek, ból i rozczarowanie. Przede wszystkim rozczarowanie. No i to się sprowadza do czego? Do miłości do siebie, do szacunku do siebie, tak? Nie zapominajcie o tym. Nie możecie, jak się zakochujecie, nie możecie tylko myśleć o tej drugiej osobie. Musicie myśleć o sobie. Siebie też musicie kochać, bo jeżeli siebie będziecie szanować, to nie będziecie w ogóle angażować się w takie sytuacje z żadnej strony. Jeżeli zorientujecie się, że pojawia się trzecia osoba, to absolutnie od razu się będziecie z niej ulatniać. Nie będziecie w ogóle angażować się, nie będziecie chcieli być z kimś, kto robi takie rzeczy, bo będziecie mieć szacunek do siebie, tak? Także tutaj pracujemy nad tym, zdajemy sobie sprawę, że to wszystko wynika właśnie z tego braku miłości do siebie, tak? Zapominaniu o sobie. No właśnie, możliwe, że trzeba coś uzdrowić, jak to zwykle. Mamy tutaj energię słońca, czyli właśnie tego uzdrawiania jakiejś rany z przeszłości, która może sprawia, że właśnie jesteście skłonni do przyciągania takich sytuacji, zupełnie podświadomie, tak? I to sprawi, moi kochani, że zobaczcie, że spełni się jakieś wasze życzenie, oczywiście jeśli chodzi o kwestie romantyczne. W momencie, kiedy będziecie, pomyślicie o sobie, dacie sobie właśnie ten szacunek i jeżeli nawet nie potraficie się kochać, <laughs> to się chociaż zacznijcie od tego, żeby się polubić. Ale moim zdaniem każdy potrafi sobie dać szacunek. Zacznijcie od szacunku, tak? Na tym zbudujecie miłość. I to sprawi, że wasze życie romantyczne zmieni się o 180 stopni, będzie szczęśliwe, zakończy się sukcesem, radością, szczęściem, spełnieniem życzenia. Rada. Okej.
Robiąc to, o czym powiedziałam tutaj, otworzycie taką część dziką siebie, swoją część, która jest dzika, <laughs> o której nawet nie wiedzieliście, że macie. I to jest coś fajnego. To jest coś fajnego. To jest coś, co zostało stłamszone. Nie bójcie się odkryć siebie też, tak? Odkrywać cały czas części siebie, których jeszcze nie znacie. I nie bawcie się w zemsty i tak dalej. Nie starajcie się wymierzyć komuś sprawiedliwości za to, za cokolwiek. Najlepsze, co możecie zrobić, to wybaczyć po to, żeby dla własnego świętego spokoju, a sprawiedliwość się tam sama wymierzy. To dla niektórych tutaj jest taka wiadomość, nie dla wszystkich. Nie każdy jest mściwy czy skory do rewanżu, że tak powiem, za coś nieprzyjemnego. Czasami lepiej się nie brudzić, wiecie, nie maczać się w gówienku, za przeproszeniem, bo nie dotykaj gówna, bo się pobrudzisz, takie jest powiedzenie, nie? Welwetowa królowa, która mówi o tym, piękna to jest energia. Zobaczcie, wasze życzenie jest do spełnienia, wasze marzenie romantyczne na szczęśliwą miłość. I wszechświat wam to organizuje, tylko musicie zaufać i wyjąć się z sytuacji, która jest dla was niekorzystna, która ujmuje waszej godności, gdzie naciągacie swoje wartości, absolutnie się z tego wyjmijcie, jakby zakończcie to, bo was to wykończy w ogóle. Jest tak, jak mówię, 10 buław. Już ta energia mówi, że to już nie możecie tego nawet dźwigać, tak? Dosyć, koniec. I wszechświat was zaskoczy miłą niespodzianką. Tylko przekierujcie swoją uwagę na miłość do siebie. To wystarczy. To jest po prostu, czasami to jest proste, prostsze niż myślimy. I tym pięknym akcentem życzę Wam tej cudownej miłości, która idzie do Was, gdzie wszechświat chce Was wręcz uratować przed czymś. Czasami zakończenie, odrzucenie jest protekcją.
Wszechświat Was chroni przed czymś, tak? Co nie jest dla Was dobre. Zaufajcie temu, po prostu zaufajcie. Wszystko, co musicie zrobić, to jest zaufać. Nie iść tam, gdzie nie chce Was energia, gdzie jest opór, gdzie czujecie się odrzuceni, gdzie czujecie się niekochani. Nie idźcie tam. Zaufajcie i idźcie w stronę słońca, dosłownie. Buziaki. Pozdrawiam, pa.